Witajcie w tym krótkim filmiku. Chciałbym podziękować moim widzom za oglądanie i subskrybowanie mojego kanału. A także chciałbym złożyć najlepsze życzenia noworoczne, żeby ten nowy rok był bardziej szczęśliwy niż ten, bo ten to nie był za bardzo dla całej ludzkości na świecie. A także zachęcam do obejrzenia tego ostatniego mojego krótkiego filmu w tym roku. To będzie ostatni film w tym roku, jak spędziliśmy święta Bożego Narodzenia. To wszystko, do usłyszenia, do zobaczenia po nowym roku.
Moment that you're waiting for. Your first legal kiss.
Witam. Chcę pokazać, jak my obchodzimy dzisiaj Wigilię. Wigilia gotowała się tutaj na tej kuchni. No i teraz zabieramy się do spożywania kolacji wigilijnej. Minet z Oliwią już siedzą przy stole i tata siedzi też przy stole, a ja za chwilę zasiądę. Pokazuję rodzinie, tłumaczę im, jak w Polsce obchodzi się Wigilię. No tutaj jest zupełnie inaczej, nie ma takiej tradycji jak u nas. Są tylko prezenty, no i zwykłe takie jedzenie, że tak powiem. Siedzimy przy stole we czwórkę i spożywamy w ten sposób kolację wigilijną na dworze. Oglądając telewizję, Minet je mięso ze świni, ja nie jem oczywiście, bo ja jestem wegetarianinem. Udaję wegetarianina, ale staram się nie jeść. Oczywiście ja do tego piję piwo razem z teściem, a Minet z mamą pije jakiś napój, który dzisiaj kupiliśmy i po raz pierwszy ten napój pije, Sparkle się nazywa ten napój. Napój taki zwykły, gazowany, bo nie było Pepsi Coli, dlatego kupiliśmy ten, bo taki był. Przyszli pod bramę kolędnicy kolędować. Słabo widać, ale...
Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Wybraliśmy się do parku w Bogo rodzinnie, żeby pospacerować sobie w tym parku. Rodziny właśnie tu spacerują i Oliwia z nami w wózku. O. Tak właśnie spędzamy pierwszy dzień świąt. Zjedliśmy obiad i przejechaliśmy samochodem na spacer do parku. Bogo Park. Nasza Oliwia zbyt często w tym wózku nie chodzi, bo nie mamy czasu, bo jak kafejka jest otwarta to koło domu, ale dzisiaj świętujemy. To właśnie wybraliśmy się do miasta, żeby się trochę odchamić, że tak powiem, rozerwać, pozwiedzać cokolwiek. A właśnie tak tutaj ten park wygląda. Fajnie tu jest, czysto, generalnie ładnie. Jest tutaj jakiś pomnik. Nie wiem, co to był za człowiek, jakiś Gabriel Flash Elorde State, Boxing Legend. Marzec 25, 1935 rok się urodził, a zmarł w styczniu 1985 roku. Właśnie ten cały plac się nazywa jego imieniem. Gabriel Flash. Oliwia trochę nie może się przyzwyczaić, bo ona pierwszy raz jeździ w pozycji takiej siedzącej. Bo zawsze woziliśmy ją w wózku, jak leżała, a dzisiaj siedzi. Po raz pierwszy, że tak powiem, w tym wózku siedzi. Dlatego się bardzo kryguje. Minet kupuje watę cukrową, która jest zapakowana w taką folię. Jest tutaj dużo dzieci, o balony. Doskonała sprawa dla rozrywki dla dziecka. Minet mnie nauczyła, że wata cukrowa nazywa się po angielsku cotton candy. Bo nie wiedziałem. Powoli coś tam zapamiętuję nieraz. Może i to zapamiętam po angielsku. Tak się bawią tutaj dzieci właśnie w tym parku.
Tutaj jakiś kącik religijny, że to znaczy malowidła świętych. Nie wiem, co to dokładnie jest. Jak to się nazywa fachowo. Jest też tutaj jakieś muzeum, ale w tej chwili Minet mówi, że jest nieczynne. Community Center. Muzeum Public. Muzeum, a nie umiem przeczytać dalej, nie wiem jak. Pcia sobie siedzi, bo nie ma kondycji do chodzenia, więc sobie odpoczywa w parku. Koniec filmu, subskrybuj kanał. Zapraszam na następny film.